W średniowieczu Dawidów, położony piętnaście kilometrów na południowy wschód od Lwowa, należał do rodu Dawidowskich, którzy również pełnili funkcję sędziów lwowskich. Jeden z nich, Jan z Dawidowa, w tysiąc pięćset ósmym roku był jednym z sędziów specjalnej królewskiej komisji, która rozpatrywała we Lwowie sprawę Hieronima Dobrostańskiego. Jest to bardzo ciekawa historia, którą teraz chciałbym Państwu przybliżyć. Otóż wieczorem cmentarzem katedralnym przechodził w stronę lwowskiego rynku szlachcic Hieronim Dobrostański. Znajdował się w świetnym humorze i nucił pod nosem światową, frywolną piosenkę. Z drugiej strony przechodziła grupa żaków, uczniów miejscowej szkoły, którzy na widok wesołej piosenki nucącego szlachcica przystanęli. Jeden ze śmielszych żaków rzucił do niego kilka śmiałych słów, wyrażających zdziwienie, iż na cmentarnej ziemi śpiewa tak niestosowne piosenki. Pan Dobrostański w pijackim ferworze, nie namyślając się długo, porwał się do szabli i ciął w pół najbliżej stojącego żaka. Silny cios rozłożył nieszczęsnego chłopca, zabił na miejscu. Żacy na chwilę rozpierzchli się, a potem podnieśli przeraźliwy krzyk. Szlachcic na widok zbrodni, którą popełnił, otrzeźwiał, rzucił się szybko do ucieczki w stronę rynku, ścigany przez żaków. Wśród krzyku Dobrostański uciekał coraz szybciej rynkiem, a za nim zastęp ścigających wzrastał do licznej rzeszy. Dobrostański skierował swoje kroki w kierunku bramy klasztoru ojców dominikanów, gdzie starym zwyczajem spodziewał się uzyskać bezpieczne schronienie, obawiając się linczu. Gdy tłum przypadł do klasztoru, brama już była zamknięta. Wieść o tym, że szlachcic zabił żaka, lotem błyskawicy obiegła całe miasto. Z ulic podążały pod klasztor większe i mniejsze grupy ludzi. Atmosfera pełna podniecenia rosła, wyładowywała się gromkimi okrzykami, żądającymi natychmiastowego zadośćuczynienia. Chciano wyważyć bramę klasztorną i wziąć na sprawcy krwawy odwet. Tłum ruszył ku klasztornej bramie i naparł z taką siłą, że zachwiała się i ustąpiła. Życie Dobrostańskiego znalazło się w dużym niebezpieczeństwie. Samosąd tłumu był kwestią chwili i wtem zmieniła się sytuacja. Na klasztornym progu zjawił się burmistrz z dwoma rajcami i powagą swego urzędu powstrzymał napierający ku wnętrzu tłum.
Burmistrz dotarł do Dobrostańskiego i namówił go, aby oddał się w ręce sprawiedliwości, która zabezpieczy go przed gwałtem wzburzonego tłumu. Dobrostański zgodził się i pod strażą, prowadzony przez burmistrza i rajców, przeszedł wśród szpaleru wzburzonego tłumu. Został doprowadzony na lwowski ratusz i osadzony w piwniczym więzieniu. Nazajutrz zebrał się sąd, który wydał wyrok, by Dobrostański został wydany w ręce kata. Na miejscu stracenia kat ciął Dobrostańskiego trzy razy. Podczas egzekucji kat lwowski trzykrotnie go ranił, a nie uśmiercił. Czy mistrzowi katowskiemu ręka zawiodła? Czy uczynił to rozmyślnie, przekupiony przez rodzinę szlacheckiego? Trudno dziś określić. Tłum jednak dostrzegł w tym dopust Boży i zmieniając nastroje względem zabójcy Żaka, teraz domagał się jego uwolnienia. Przewieziono zatem Dobrostańskiego do miejscowego szpitala, pospieszono mu z pomocą lekarską i, i po tygodniach wyleczony Dobrostański opuścił szpitalną salę. Odratowany spod katowskiego miecza i wyleczony, wytoczył teraz proces burmistrzowi i miastu przed sądami królewskimi, żądając znacznych kwot odszkodowania. Komisja królewska wraz z Janem z Dawidowa po długich naradach nakazała miastu zapłatę trzystu złotych Dobrostańskiemu. I tak kat lwowski, którego ręka zawiodła albo został przekupiony przez rodzinę skazańca, uszczuplił kasę miejską. To fragment historii zamieszczonej w książce Dawidów koło Lwowa, mojego autorstwa, opowiadającą historię miejscowości podlwowskiej, która niewątpliwie zainteresuje miłośników ziemi lwowskiej. Książka jest do nabycia na Allegro, można otrzymać również ode mnie autograf. Liczy ponad siedemset stron.